Cześć.
Tu Walduś
i Olasia. I dzisiaj robimy drugą część naszej wyprawy z biegiem Brynicy. Jesteśmy w miejscowości Niezdara, Ostrożnica, jak to woli. Tutaj jest meandrująca Brynica. Pójdziemy pokazać z nieczynnego mostu. Tu już jest poważna rzeka. Mieliśmy rozpocząć naszą wędrówkę od miejscowości Brynica, ale tam jest dużo takich podmokłości, ciężko by nam się szło. To są tereny takie zalewiskowe. Proszę bardzo. I tu Brynica wpada do zbiornika w Kozłowej Górze, który jest rezerwuarem wody pitnej dla Piekar Śląskich i chyba innych też miejscowości. Cześć, dumny. No, ty jesteś ładny.
Mapa objazdu, objazd odcinka szlaku Brynicy i Czarnej Przemszy.
I tu mamy pierwszą ciekawostkę historyczną. Będziemy ich dużo mijać. To był jeden z bunkrów wybudowanych przez Polaków przed drugą wojną światową. Zresztą cały pas tu tych umocnień jest, co będziemy starali się Państwu, co będziemy widzieć, będziemy się starali Państwu pokazać. No i dochodzimy do jakiegoś pierwszego rozwidlenia. Powiem szczerze, nigdy tu nie byłem, więc trudno mi powiedzieć coś. W każdym bądź razie do Pałacu w Świerklańcu kilometr trzysta, Zapora Kozłowa Góra siedem kilometrów i do Rogoźnika trzynaście. A my chcemy się dostać na zabytkowy, znaczy zabytkowy, na stary nieużywany most, z którego widać meandrującą Brynicę. No, powiem szczerze tak, muszę wam się troszkę dzisiaj tutaj ponarzekać, pożalić, a po prostu te prognozy, które przygotowują, to ja nie wiem, co się ostatnio stało, ale sprawdzalność jest na poziomie trzech dziesiątych chyba procent.
Pamiętam przed rozpoczęciem weekendu w czwartek, że w sobotę i w niedzielę ma być jedenaście stopni na plusie, ma być słońce. Powiem szczerze, wczoraj było słoneczko, było dość wietrznie i chłodno, bo jednak temperatura, jak jechałem samochodem, no nie pokazywała więcej jak czterech stopni. No ale mówię, może się tak roz... ta temperatura rozhuśta. W nocy było minus cztery i pół, a teraz mamy niecałe dwa stopnie na plusie. Jest zimno, słońca. Tak jak widzicie, w ogóle jest pełne zachmurzenie. No i oczywiście tym samym, no niestety prognozy się nie sprawdziły. No, kim bym był, gdybym trochę nie ponarzekał. Tu sobie dziczki przychodzą buchtować. Nie ma się co dziwić, tu na pewno jest coś rozsypywane, bo tu jest wieżyczka dla myśliwych, którzy czekają, aż zwierzyna przyjdzie i sobie będą strzelać. Trzymaj, musimy jakieś drogi szukać. Dochodzimy do jakiejś ścieżki, jakiś przejaw cywilizacji.
O. I zbiornik Kozłowa Góra. Duży.
Cześć. Kawałek asfaltu niestety. Cały ten zbiornik, takie dzikie rozlewiska. Ładnie. Jesteśmy w miejscowości Ostrożnica. Wyszliśmy na drogę krajową siedemdziesiąt osiem. Zmierzamy teraz do zielonego szlaku przy Świerklańcu. Tam wyjdziemy na wał w tamtym kierunku i pójdziemy do zapory i wrócimy. I to jest pierwszy z dopływów do zbiornika w Kozłowej Górze, no tym samym do kiedyś do Brynicy. To jest Potok spod Nakła. Tu robi takie wielkie rozlewiska, tereny bardzo podmokłe. Jak pamiętam, byłem dzieckiem, powiedzmy w wieku ośmiu dziewięciu lat, to tu takich zalewisk nie było. Te stawy zostały stworzone no, gdzieś pod koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznego roku. I tutaj są stawy łowne. Nie wiem, kto jest właścicielem. I tu jest gospodarstwo jakieś. Bardzo współczuję. Ta wilgoć to jest po prostu makabra. I dla wszystkich wędrowców tutaj mamy zielony szlak. Nie wiem, dokąd prowadzi, ale dowiem się. Dam wam pod filmem link. I opuszczamy drogę krajową siedemdziesiąt osiem. Skręcamy na zielony szlak, który prowadzi tutaj w lewo. Po naszemu po Śląsku to doszliśmy do Świerkola. W Świerkolu zawsze było fajnie, był park, można było sobie odpocząć. Był resztki po pałacu Donesmarków, pałac Kawalera, kościółek. No, my sobie idziemy dzisiaj odpoczywać. O, proszę, tu stare zabudowania. No i tu z daleka już nam się pojawiają zabudowania stajni przypałacowych od Donesmarków. Dzisiaj też to pełni tą samą funkcję, czyli jest tam stadnina, koniki. Nigdy tam nie byłem, będąc dzieckiem wielokrotnie tu się przechadzałem, ale niestety nie było możliwości, żeby tam wejść. I myślę, że nawet dzisiaj chyba nie ma takiej możliwości. No, chyba jest to zarządzane przez prywatne osoby.
Hmm?
Natomiast warto tu powiedzieć kilka słów na temat tych rzeźb. To są rzeźby bardzo znanego rzeźbiarza, chyba Fermiego, tak? To był Ferm, Fermiet.
Mhm, coś,
Tu jest gdzieś jego nazwisko
ale chyba przy tamtych.
przy tamtych.
A tu struś
A nie łabędź?
albo fermier.
No wtedy artyści żyli dzięki hrabiom takim, którzy ich zatrudniali.
Tak jest.
O,
Dobrze, że się pojawiły takie denkmale.
tak. Mhm. O, rzeźby w parku. Po drugiej stronie. O, też fajnie.
Okay. Pisze A. Durenne Paris.
Mhm. Fajnie.
Fajne. Fajnie. Ja nie mogę, fajnie.
Ale przymarzło, bo woda nie płynie.
Fajnie.
Zabaw. Trampolina, fajnie. <laughs> To czekaj jeszcze. <laughs> O, kurde. <laughs> Tu jest uczniowski klub sportowy, sekcja kajakowa. Na pewno bardzo prężna sekcja i sekcja windsurfingu też pewnie jest prężna.
O. Mm.
Fajnie. No, musisz mnie wyprzedzić. Zawsze musisz być pierwszy.
Zawsze.
O. Słychać, jak się tam drą te
Idziemy.
jakieś gęsi.
Jesteśmy na wale zbiornika wody pitnej w Kozłowej Górze. Zbiornik ten przede wszystkim jest stworzony przez rzekę Brynicę i pomniejsze, powiększe dopływy lewo- i prawostronne. I z tego, co wiem ze swojego skromnego doświadczenia, na pewno zaopatrywana jest Piekary Śląskie i pozostała część, północna część Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, ale to chyba było w całości należało do przedsiębiorstwa wodociągowego w Bibieli. Bibiela i tu Kozłowa Góra. Zresztą będziemy przechodzić koło stacji uzdatniania wody w Wymysłowie. No to tam jest wszystko ładnie napisane. Przystań wędkarska.
Relaks.
No. Ja myślę przez chwilę, że to samolot.
No ja też.
Coś jakby chciał lecieć
Kilka słów na temat samego zbiornika w Kozłowej Górze. Do dzisiaj się zastanawiam, dlaczego wszyscy mówią zbiornik Kozłowa Góra, jeżeli ten zbiornik leży na terenie yy, gminy Świerklaniec. Powinien mówić zbiornik Świerklaniec, ale przyjął się jakoś tak mówić zbiornik Kozłowa Góra. Zbiornik ten, yy, budowa tego zbiornika rozpoczęła się jeszcze przed drugą wojną światową tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Przede wszystkim główne zamierzenie budowy tego zbiornika to był cel militarny.
No i dochodzimy już do zapory na zbiorniku Kozłowa Góra, rzeka Brynica. I tu już Brynica ma szerszy, szersze koryto, więcej wody niesie, a w szczególności w okresie wiosennym, kiedy jest dużo roztopów, kiedy wody niosą. I tak naprawdę myślałem kiedyś sobie, żeby właśnie odtąd móc płynąć już sobie kajaczkiem, tak zwana turystyka ściekowa, bo w dalszej części Brynica już jest sukcesywnie zanieczyszczana ściekami bytowymi, no i też po części ściekami wód kopalnianych. Niestety tu już nie żyją żadne ryby. Kiedyś, jeszcze przed wojną, z opowieści rodziców, to w Brynicy były yy, ryby. Na pewno były raki. I tu już w Brynicy by szło płynąć, nie?
No, tu już powa- poważna rzeka. Idę. Mhm.
Potem ona się zwęża, tam gdzieś za, widać, są takie, zwęża się i już płynie.
Mhm. Tak.
I to po lewej i po drugiej stronie to już tereny zalewowe. Tam, tam cały czas woda stoi.
Mhm.
No są jakieś tam dopływy, mniejsze, większe.
Ptaki i to chyba nie są kaczki.
No i tutaj pierwsza atrakcja historyczna, a mianowicie odnowiony i zabezpieczony schron. To była grupa Warowna Śląsk. To były przedwojenne linia umocnień polskich. Się ciągła właśnie tam w kierunku zachodnim, w kierunku Tarnowskich Gór, Nakła Śląskiego. Możemy podejść sobie, zobaczymy, jak wygląda.
Mhm. Polski schron bojowy numer pięćdziesiąt trzy A. W trzydziestym dziewiątym zbudowali zalewy obronne na Brynicy.
Mhm. Czekaj, bo ja tu idę. Czy tu jeszcze jakiś fragment?
Mm. No, to było duże, nie? Ten akurat był duży.
Tak. A tu jest taka fajna wieżyczka szczelnicza.
I tak jak powiedziałem wcześniej, przede wszystkim był zaplanowany do celów strategicznych, militarno-obronnych i był jednym z elementów linii umocnień obszaru warownego Śląsk. W dalszej części, wędrując wzdłuż zbiornika, wokół zbiornika, zobaczycie bunkry, które wybudowali Polacy przed wojną. Niestety, z tego co wiemy, to nie padł ani jeden strzał i wszystko zostało pozostawione i opuszczone.
No, iść pierwszy czy ty pierwszy?
To ty idź pierwszy, bo będziesz oświetlał i będziesz nagrywał, czy... Bo mi się wydaje, że...
Świeci? Świeci. Coś słabo.
Mhm. Tak. Bo tu było takie, może tu była jakaś...
Bo tutaj jest takie metalowe i nie, to był jakiś zrzut.
Możliwe. O.
Tak, o. Tak. Uwaga, papieżaki.
No.
Grzyby papieżaki. I uwaga na wystające pręty.
Mhm. No, od tamtej strony nie ma wejścia.
A co tu było?
A tu, no takie...
A, taka wnęka jakieś.
Chyba, że, wiesz co, chyba, że tu były składowana jakaś broń i, i tutaj przez te tam wpuszczana tam na tą drugą stronę.
Też tak mogło być. Mm. Ale czemu nie idzie tam wejść do tej wieżyczki? Przecież weszliśmy tu, nie? Ja, tu jest. O, proszę. Uwaga. Tu się wchodziło. I tu była, tu jest wieżyczka.
Mhm.
Potężny obiekt, robi wrażenie. Chodziły takie za moich czasów, jak był dzieckiem, że te wszystkie bunkry, które szły właśnie tam w kierunku, za zbiornikiem, w kierunku Nakła, Świerklańca, Tarnowskich Gór, że one były połączone ze sobą.
Mhm. Mhm.
Tak to było zrobione, że oni mieli, ci żołnierze, możliwość poruszania się od jednego punktu do drugiego.
Mhm.
Generalnie, co do zasady, to teren, na którym dzisiaj znajduje się zbiornik Kozłowa Góra, to była dolina środkowego biegu Brynicy. To jest nadal y, dolina środkowego biegu Brynicy.
Ciekawe jak gruby lód.
I teren ten wcześniej porastał las.
No, grub...
Chcesz se, chcesz se skrócić, rozumiem, tak?
Wiesz co, gruby i śliski. Wolę tam nie wchodzić, bo ujadę. Super. No tak.
To koc, Kocygowa, tak pisze, że to jest Kocygowa.
O. I doszliśmy do punktu widokowego na Świerklaniec. Trochę zarosło.
A widzisz na wprost ten punkt?
Y
Wiesz, co tam było?
te, te łódki takie.
Tak jest. Bobery.
Mhm.
A lubią osika. Bobry uwielbiają osika. Kora, samo drzewo, jak jest młode.
Mhm.
O, proszę.
O, to jest ten punkt widokowy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku y, Niemcy przeprowadzili rewitalizację tego zbiornika. Spuścili całą wodę, całkowicie wykarczowali y, pozostawione pnie drzew i oczyścili dno zbiornika, po czym ponowno, ponownie zbiornik został napełniony.
Powiedzieć, że ciężko się schylić, bo jak się powali do tego daleka, to
Jest.
jest zdjęcie.
O, tu jest elegancka plaża.
Teraz może kilka krótkich informacji. Średnia jego powierzchnia to pięć i pięćdziesiąt setnych kilometra kwadratowego. Pojemność użytkowa y, to dwanaście przecinek trzydzieści osiem miliona metrów sześciennych.
Jest tak uroczo.
A takie tereny.
Średnia głębokość zbiornika to dwa i cztery dziesiąte metra, a głębokość maksymalna przy największym piętrzeniu to cztery i pół do pięć i pół metra.
Bardzo dzikie. Dobra.
Długość zbiornika trzy i sześć dziesiątych kilometra.
Ja kojarzę rzeczywiście, teraz tak przypominam, za dziecka dziadek mnie zawsze zabierał Pieronin.
Mhm.
Właśnie do Mierzyncic, bo on tam...
To jest taki jak tamten.
Ja.
No. I też można na niego wejść. Aha. No.
Nie było to tak jak to mogło być drewniane albo jakieś takie.
Mhm. O, tu jest jeszcze trochę.
No właśnie.
Ale w sumie jest urocza ta trasa.
No powiem ci fajnie.
O.
Rozlewiska.
Faficzek się odezwał. O, tam łabądki pływają. Mhm. No. Most na Brynicy.
To jest już. Jak łączy, jak nad rzeką, to jest most. A.
Jesteśmy na moście, z którego rozlewa się Brynica na zbiornik Kozłowa Góra, meandry Brynicy, meandry Brynicy. Tutaj proszę. No kurde. No i powiem ci, tu jest dużo wody.
Zejść, żeby zobaczyć.
No to idziemy. Jolasia stwierdziła, że możemy zejść, więc idziemy. I to był most kolejowy.
Jedną stroną można zejść.
Nie da się.
Tą stroną jest wysoko.
A.
Ja bym się tu nie wspięła potem z powrotem.
Tak dzisiaj zrobiliśmy kawałek. Tak. Cały zbiornik zaporą i wróciliśmy tutaj.